Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Nie jest tak źle. Strach powoli ustępuje. Wiosna idzie. Coraz więcej młodzieży na ulicach, nie tylko zresztą, bo i jak to jedna pani powiedziała, staruchy też wychodzą i wcale się nie boją i będzie tak jak we Włoszech. W Italii znaczy, tej pięknej, pięknej Italii. Jeszcze cicho, jeszcze głucho, ale nie dość, nie, nie dość, a wybuchnie wielka wiosenna radość. I my właściwie zapomnimy, że mamy około stu zagrożonych, że kilkanaście osób na kwarantannie, że trzy osoby już mają koronawirusa. Podobno jakiś z Cegłowa pracownik S O R-u, nikt tego nie ujawnia oczywiście, jakiś żołnierz, jakiś żandarm i mówią, że nawet lekarz, gastrolog, ale nie wiem, czy to jest do końca prawda. Wszakże, kiedy ja pisałem jeszcze do tego nowego numeru e, tygodnika Co słychać, e, artykuł Korony ochrony z tą piękną panią, z woalką taką ochronną na okładce, no to jeszcze nie było zarażonych, a już mamy, minęło kilka dni, a właściwie dokładnie dwa i pół. Będzie więcej. Oczywiście, że będzie więcej. Oczywiście, że wreszcie pojawiły się środki ochrony, jakieś dezynfekujące nasze ręce, bo trzeba dezynfekować oprócz tego, że myć. Ale proszę Państwa, nie, o tym też chciałem mówić, ale jakby, ale jakby nie do końca o tym. Bo tuż przed wydaniem tego numeru tygodnika Co słychać dzwonię do pani dyrektor sanepidu, pani Doroty. Więc pani Dorota oczywiście, tak, a jakież to będą pytania? Pyta się pani Dorota. Ja mówię, to takie dotyczące epidemii, no ile osób, co, jak, jakie, prawda, środki ochrony, to co dostępne jest na stronie, ale nie tylko, bo zapytam się na przykład o to, czy rzeczywiście, jak głosi plotka, my, każdy z nas, ktoś doniesie na nas, że my prawdopodobnie jesteśmy zarażeni i od razu idziemy na kwarantannę. A więc w obliczu wydania nowego tygodnika wydało mi się to straszne i mówię, kurczę, jak ja pójdę na kwarantannę, mimo że jestem zdrowy, Bo ktoś tam powie, że stykałem się z Włoszką jakąś fantastyczną. No to klapa. No i potem już pisaliśmy do siebie. Proszę do studia, zapraszam, pani dyrektor, fajnie będzie. W razie czego, jak się coś pani nie podoba, to wytniemy. A pani dyrektor, oczywiście, ale ja nie mam czasu. A no oczywiście, ale ja nie mam czasu. No. I skończyło się do braku czasu. Chciałem również porozmawiać z panem dyrektorem szpitala. Oczywiście, że chciałem. No to tak, tak, no może na dwunastą w poniedziałek. No rozmowa się nie odbędzie. Ależ pytam, dlaczego? No, nie mogę powiedzieć. Ależ pan stchórzył chyba, panie dyrektorze. Czas pokaże. No i rzeczywiście czas pokaże. Największą radością dyrektora z S P Z O Z-u było to, że szpital miński nie jest jednoimienny, czyli nie jest szpitalem zakaźnym. Mieli tworzyć oddział zakaźny, też nie tworzą. Noworodków nie możemy robić, no bo wiadomo, zakaz, prosiłem, może jakieś ochrony specjalne założę, przebiorę się, kombinezon może nawet jakiś, prawda, sobie załatwię, żeby tym malutkim naszym pociechom zrobić zdjęcia. Nie dało rady. A więc cierpi każdy. Sklepy niektóre tylko e, otwarte. Markety, wiadomo, to ukaz. pięćdziesiąt osób może się spotkać w jednym miejscu, na przykład w kościele. Nie wiem, jak było w mińskich kościołach, bo nie ryzykowałem, ale chyba w niedzielę jednak zajrzę, bo trzeba zajrzeć, zobaczyć, porozmawiać troszeczkę z ludźmi. No i jakąś maskę, mówię, chciałem. Nie ma nigdzie masek. A gdzież? Mam nawet córkę lekarkę. A skąd nie ma żadnych masek? I co tu robić? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? No, no będzie. Będą różne rzeczy. Te korony ochrony. Nawet y, dyskusja była na y, Facebooku z y, kiedy, prawda, pan burmistrz, jaśnie tu nam panujący obok, y, powiedział, że człowiek, który nie choruje, nie zaraża, bo, bo nie choruje. No ale okazuje się, że jednak, prawda, musimy się strzec na każdym miejscu, bo nawet ten, który, który ja wyglądam zdrowo, bardzo zdrowo, mimo że w takiej ciemnej atmosferze dzisiaj, ale proszę mi wierzyć, na Facebooku dałem taki film z takimi oczami, prawda, że są zdrowe. Temperatura trzydzieści sześć i pół ostatnio była, trzydzieści sześć Za uszami miałem troszeczkę wyższą, nie wiem dlaczego, trzydzieści sześć i osiem. Ale może dlatego, że się wstydzę za tą całą sytuację, która powstaje i za tą niefrasobliwość ludzi, którzy wychodzą na ulicę mimo wszystko, a szczególnie starsi. I podobno ktoś sobie imieniny wyprawia i na Serbinowie jakaś była mała dyskoteka, młodzież się bawiła. No jak przyjdzie wiosna, ja czuję, że będzie tak jak we Włoszech, że wszyscy będą po parku, po tego surfować tu tam na, de, na deskorolkach. I, I dzisiaj też widziałem, robiąc zdjęcia nekrologii przy kościele, że bardzo dużo młodzieży już, już po prostu wychodzi z domu. Nie może utrwać. No, a tak bardzo wszyscy proszą, normalni, zwykli ludzie, żeby nie wychodzić. Po prostu nie wychodzić. Zarażamy, nawet jeśli mamy utajone, utajonego koronawirusa, koronawirusa, to możemy zarażać, nawet o tym nie wiedząc, nie parskając, nie, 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 nie plując, nie, nie smarcząc się i tak dalej, i tak dalej. Trzeba po prostu bardzo, bardzo uważać. Na szczęście w sklepach jedna osoba, dzisiaj kupowałem sobie rodzynki, bo trzeba też się wzmocnić. Na dole u nas tutaj są fantastyczne, tak a propos, całkiem za darmo reklamuję ten sklep, bardzo naturalne miody i bardzo naturalne owoce na, naszych ziem i nie tylko. Można się zaopatrzyć, zamiast jeść jakieś słodycze, cukru absolutnie, proszę Państwa. Chociaż ja tak myślę, że w normie to każdy, każdy może wszystko, wszystko. Kochać się też można o tej porze zarazy, nie ma problemu. Przecież po to zostajemy w domu, żeby sobie pomagać, a nie jak to jedna paniusia napisała, no mija trzeci czy tam czwarty dzień, jeszcze tydzień, no nawet nie cały i ktoś zginie w domu. No jakaś paranoja w ogóle. Ja to się bardzo cieszę, że będę mógł teraz już, jak wydałem ten numer, już wszystkie filmy zrobione, zostać w domu i pobawić się z żoną, nie tylko w szachy zagrać i w warcaby oczywiście. Nawet w doktora możemy się pobawić, bo to teraz taki zawód modny dosyć. I ostatnio wyszła taka rzecz, bardzo fajna. Mińscy przedsiębiorcy y, wyszli na arenę telewizyjną, facebookową i <clears throat> oznajmili, że, a no właśnie, zbierają pieniądze. Założyli konto i zbierają pieniądze.
Szanowni Państwo, jesteśmy reprezentantami lokalnych przedsiębiorców. Jako przedsiębiorcy z powiatu mińskiego Czujemy się odpowiedzialni za bezpieczeństwo naszej lokalnej społeczności. Rozumiemy powagę sytuacji i rozpoczynamy powiatową zbiórkę na walkę z koronawirusem. Dlatego gorąco apelujemy do wszystkich ludzi, którym leży na sercu dobro mieszkańców powiatu mińskiego, aby przekazywali środki finansowe na konto naszego szpitala. My już teraz podjęliśmy decyzję i przekazujemy w formie, w formie darowizny pieniądze na rzecz Szpitala Powiatowego w Mińsku Mazowieckim na specjalnie utworzone subkonto na zakup niezbędnych materiałów medycznych. Jesteśmy przekonani, że wspólnie uda nam się pomóc wszystkim, którzy w tym czasie zachorują i będą szczególnie potrzebowali pomocy ze strony naszej służby, służby zdrowia. Cieszymy się, że możemy pomóc lokalnej społeczności, wierząc w to, że damy, wspólnie damy radę.
Oni wcale nie powiedzieli, po ile oni dali. Dla mnie to zastanawiające. Ja bym powiedział, no daję sto tysięcy na szpital miński. Ale przepraszam, ale dlaczego na szpital miński? A może oni dają na, na walkę z koronawirusem, tylko czy u nas e, walczy się z koronawirusem? Nie, w Siedlcach się walczy i w Warszawie, bo tam w razie zachorowania będziecie Państwo kierowani. Tam, właśnie tam. Oczywiście, że wpłacę na to konto, tylko zapytam się jeszcze pana dyrektora, co on za to zrobi, czy rzeczywiście to leczenie w naszym szpitalu będzie, będzie należyte, czy każdy może się dostać, czy lekarze, jak to dyrektor powiedział, lekarze nie chowają się po kątach. Oni są otwarci na przyjmowanie chorych. No ale wszystko jest pozawieszane, więc ja przepraszam, jakie to jest leczenie? Starosta oczywiście podziękował. Proszę zobaczyć, jak pięknie starosta dziękuje.
Mińscy przedsiębiorcy wystąpili z inicjatywą pomocy naszemu powiatowemu szpitalowi. To piękna i szlachetna inicjatywa. Bardzo gorąco i serdecznie dziękuję inicjatorom tej akcji. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy do niej przystąpili. Panie i panowie, jesteście ludźmi wielkiego serca, ludźmi wspaniałymi, którzy potrafią się dzielić tym, co mają. Udowadniacie swoją postawą, że ważniejsze dla was jest być, a nie mieć. Bardzo dziękuję. To wielkie wsparcie dla pacjentów i pracowników naszego szpitala. To wielkie wsparcie dla nas wszystkich.
No i właśnie tak to jest. Myślę, że wszyscy my, którzy czujemy tego bluesa zara- zaraźliwego, mamy olej w głowie. Jeszcze raz dotknę tej główki i Państwo też. Puknijmy się w czoła i zastanówmy się, czy czasami nie robimy czegoś wbrew sobie, wbrew naszym najbliższym, bo każda wizyta w sklepie, każda wizyta w sklepie to jest zagrożenie. Każda wizyta gdziekolwiek, wyjście na ulicę, to jest zagrożenie. I rzeczywiście można, ktoś mieszka z dala od siedzib ludzkich lub pojechać, wsiąść do samochodu, pojechać sobie do lasu i tam, gdzie nikogo nie ma, pospacerować. Nie ma problemu. Lisy, kuny, łosie, sarny, inne zwierzęta nas nie zarażą koronawirusem. Bądźmy o to spokojni. Tyle, proszę Państwa, co do koron ochrony. A największą koroną naszej ochrony jest, a no właśnie, dieta, sen. Odżywiajmy się w końcu dobrze, gotujmy sobie, na, na co nie mamy codziennie czasu. A jeśli nie mamy nawet ochoty gotować, to na stronie drugiej naszego tygodnika są telefony, gdzie można zamówić i golonkę, i owoce morza, i, i, i japońskie sushi, i, i, i wszystko, wszystko, co chcemy. Na drugiej stronie. Ale najważniejsze jest dobre jedzenie i sen. Wysypiajmy się teraz, mamy na to czas. Nie siedźmy w tym internecie, nie oglądajmy tej telewizji zadżumionej czasami strasznie, bo oni bardzo, bardzo nerwy nam wzruszają. Ale naszą telewizję, owszem, polecam, fajne reportaże i z sesji. No bo imprez nie ma, z imprez nie ma reportaży. Ale mam nadzieję, że będą. I to nie trzeba będzie czekać pół roku, a do Wielkanocy. Chociaż też mówią, że po Wielkanocy będzie ekstremum zakażeń. A więc w Polsce może dojść nie do trzech, tak jak u nas, czy trzystu sześćdziesięciu czy osiemdziesięciu już chorych, a do trzydziestu tysięcy. Nie daj Bóg. Jak nam żyć będzie? I znowu będzie nie tylko cicho, nie tylko ciemno, ale będzie strasznie.
Kłaniam się Państwu. Mam nadzieję do zdrowego zobaczenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.